Rowerowy maj kończy się. E, Trochę zimno było w tym roku.
No niestety nie, nie za bardzo ta pogoda udała się tym dzieciakom, ale kto mógł i wykorzystał e, swoje możliwości, to na pewno przyjeżdżał na rowerku czy na hulajnodze, także coś tam dzieciaki na pewno skorzystały.
Zaczynamy od maja, ale będziemy kontynuować w wakacje.
Lubią dzieci?
Dzieci bardzo lubią. Mama, mama też lubi, ale rano po prostu czas nam się kurczy, a ja jeżdżę z dwoma, czyli hulajnoga starszego syna, ale mama też na rowerze jeździ.
A ta hulajnoga mamy? Lubią się ruszać, lubią jeździć.
Jak najbardziej, zwłaszcza takie malce to, to jak najbardziej, zwłaszcza jak wychodzą z przedszkola, to jeszcze potrzebują się troszkę rozerwać, więc jak najbardziej.
I nie tylko w maju.
No nie tylko w maju, no mamy nadzieję, że teraz już czerwiec będzie jeszcze cieplejszy niż maj i będą mogli poszaleć i powygłupiać się jak najbardziej na rowerkach i na hulajnogach.
Lubisz jeździć na rowerze do przedszkola?
Tak.
A do przedszkola lubisz chodzić w ogóle?
Tak.
Tak? A dlaczego na rowerze lubisz?
Bo jest rowerowy maj.
Maj. A tylko w maju jeździsz do przedszkola rowerem, czy w innych miesiącach też?
Będę dopiero jest.
Będziesz jeździł. Cześć, ja jestem Michał. Mogę ci zadać jedno pytanie?
Nie.
Jak? Nie? A jak ci się jeździ na hulajnodze do przedszkola? Co?
Dobrze.
Lubisz jeździć na hulajnodze?
Tak.
Po raz trzeci w Skawinie kampania Rowerowy Maj dobiegła końca. dwadzieścia aktywnych dni przejazdów w siedmiu placówkach, dziewięćset dwudziestu czterech uczestników, dzieci ze szkół podstawowych oraz przedszkolaków wzięło udział w tym roku w kampanii Rowerowy Maj. E, oznacza to, że łącznie dwadzieścia jeden tysięcy pięćset osiemdziesiąt dwa przejazdy w sumie zostały wykonane. Ale oprócz dzieci jeździli również koordynatorzy. Spotykamy się tutaj dzisiaj, żeby Państwa zaprosić na wielki finał właśnie w tym miejscu tutaj pod Pałacykiem Sokół piętnastego czerwca w sobotę o godzinie piętnastej.
To spotkanie nasze tutaj będzie jeszcze obfitowało w mnóstwo różnych atrakcji, między innymi rozdanie nagród, rozdanie nagród dla koordynatorów, którzy tak dzielnie wpisywali frekwencję dzieci, tak dzielnie się nimi opiekowali. Zrobimy również konkurs, zrobimy losowanie nagród dla tych osób, które tutaj przyjadą, rozdamy talony, będzie można dodatkowe nagrody wylosować za to, że jeździliście w tym naprawdę niesprzyjającym pogodowo miesiącu maju, wyjątkowym jak w tym roku.
Podziękujemy dyrektorom, podziękujemy koordynatorom i podziękujemy zwycięskim klasom, a tak naprawdę wręczymy nagrody. W tym roku najlepszy wynik wykręciło wśród przedszkoli przedszkole katolickie. Was szczególnie zapraszamy.
Natomiast szkoła po raz drugi, Roman, dobrze mówię? Zespół Placówek Oświatowych w Kopance. Tym razem mamy dla Was jeszcze cenniejsze nagrody, które wzbogacą bazę rowerową i będą Wam służyć przez długi, długi czas. Zapraszamy wszystkich, zapraszamy całe rodziny. Nasz finał będzie w formie pikniku. Gwarantujemy owoce, warzywa, dużo wody, dobrą zabawę, ale pamiętajcie, obowiązkowe są rowery, hulajnogi, deskorolki albo rolki.
Tak, spotkamy się tu w parku, zaimprowizujemy mały przejazd wokół Pałacyku Sokół, alejkami parkowymi, tak żeby każdy, kto przyjeżdżał na rolkach, na hulajnogach, a są to dzieci, przypominam, również te, które mają trzy lata, miały okazję przejechać się, jeszcze raz nam tutaj pokazać, jak dojeżdżali do przedszkola, do szkoły na tym sprzęcie.
Zaprosiliśmy również licznych sponsorów, którzy w tym roku wsparli naszą kampanię. Nie mówimy o nagrodach rzeczowych, bo te szybko tracą swoją wartość, ale w tym roku zaproponujemy dzieciakom różnego rodzaju zajęcia i dodatkowe atrakcje, które wraz z nauczycielami i opiekunami będą mieli szansę jeszcze w tym roku kalendarzowym, ale pewnie już w przyszłym szkolnym wykorzystać. Będziemy mieli zaproszenia do kawiarni, na lodowisko, do stadniny koni i na przykład remizy Państwowej Straży Pożarnej. Dużo tego jeszcze mamy dla Was, nie wszystko jestem w stanie spamiętać. Także przychodźcie, zapraszamy do zobaczenia w sobotę piętnastego czerwca. Pamiętajcie o godzinie piętnastej tutaj na placyku przy Pałacyku Sokół. Do zobaczenia!
Po raz pierwszy w tym roku mnie prezenty dotarły do Was takim fajnym rowerem zakupionym. Popatrzcie się, takich plecaczków jak tutaj ma Madzia w ręce w tej chwili, jednorazowo przewoziłem około dziewięćdziesięciu. Czyli jednym kursem do całej placówki można było dostarczyć tych nagród. Nagród było bardzo dużo, bo prawie czterysta. Właśnie takich reklamóweczek, plecaków, w których się znajdą przeróżne rzeczy, które dostaliście, otrzymaliście za to, że jeździliście w Rowerowym Maju tak dzielnie. Właśnie. Zapraszamy Was również z tymi gadżetami, jeżeli już macie, bo te plecaczki były na przykład dla jeźdźców, którzy przejechali dwadzieścia razy, dwadzieścia razy w tym deszczu, niepogodzie i tak dalej. Te były dla szkół, a tutaj, gdzie Madzia pokazuje, to były specjalne plecaczki dla tych, co dwadzieścia razy przyjechali do przedszkola. Tak w tym roku zrobiliśmy. Osoby, które jeździły od piętnastu do dziewiętnastu razy przejechały rowerem, hulajnogą lub na rolkach, otrzymały takie reklamóweczki, oczywiście z zawartością, która tam jest. Cieszymy się bardzo, tak. <laughs> Cieszymy się bardzo, że jeździcie tak dzielnie. Dziękuję serdecznie jeszcze raz rodzicom, opiekunom i wszystkim, którzy przyłożyli się do tego, żeby ta akcja wypadła tak wspaniale.